Wielkie, barwne i rozśpiewane uliczne jasełka już niebawem, w czwartek szóstego stycznia w święto Objawienia Pańskiego, Orszak Trzech Króli pod hasłem Dzień dziś wesoły. Wielki korowód ruszy o godzinie trzynastej z placu przed kościołem pod wezwaniem Ducha Świętego w Dębicy, tuż po południowej mszy świętej.
Przepiękna tradycja, szóstego stycznia, godzina dwunasta, Kościół pod wezwaniem Świętego Ducha, msza święta, a po mszy świętej orszak. W okolicy najbliższej, czy w zasadzie w samym kościele na schodach będzie pierwsze miejsce, gdzie będzie inscenizacja, później oczywiście pod Galerią Dębicką, później ulica Sobieskiego Poczta i na końcu rynek miasta, gdzie odbędzie się już ostatnia scena z tego przedstawienia, które zostało przygotowane przez Powiat Dębicki, ale również przez, przy współudziale miasta Dębica, uczniów szkół, oczywiście pana Pawła Adamka, chóru, no i tych wszystkich osób, które jako wolontariusze pomagają nam w organizacji tej wspaniałej uroczystości. Będą oczywiście korony, będą balony, będą naklejki, będą cukierki, więc myślę, że no, pogoda tylko żeby dopisała.
W tamtym roku nie udało się, bo było, była pandemia, nie mogliśmy się spotykać. W tym roku postanowiliśmy, że jednak wyjdziemy na ulicę, że oczywiście pod względem bezpieczeństwa zorganizujemy tak, żeby to wszystko miało ręce i nogi, ale zapraszamy Dębiczan, żeby jednak przyszli na ulice Dębickie, przeszli się w orszaku, zaśpiewali kolendy, spotkali się tego dnia, żeby tradycyjnie właśnie z okazji Święta Trzech Króli przejść ulicami miasta od kościoła Ducha Świętego na rynek, tak żeby uczcić po prostu to święto i żebyśmy wszyscy razem znowu poczuli się wielką wspólnotą. Scenariuszem i całą organizacją tego widowiska ulicznego zajęła się Dominika Migoń, właśnie instruktorka z Domu Kultury Śnieżka, Miejskiego Ośrodka Kultury, wraz ze swoimi grupami artystycznymi przygotowuje ten piękny spektakl. Mam nadzieję, że jak co roku będzie atrakcyjny i bardzo ciekawy.
Trasę przemarszu prowadzić będzie ulicami miasta przez cztery sceny wprost do Świętej Rodziny na dębicki Rynek. Przystanki zatytułowano kolejno Świąteczne porządki, Walka dobra ze złem, Opowieść pasterzy oraz Pokłon Trzech Króli.
Myślę, że wszyscy będą się starali zachować odstępy i będziemy bezpiecznie, a przede wszystkim świętując to wydarzenie, którym było Narodzenie Jezusa niedawno obchodzone podczas świąt Bożego Narodzenia, świętować, śpiewać kolendy, oglądać sceny z życia, ale też przeplatane oczywiście jakimiś odniesieniami do czasów obecnych, z humorem, no tak jak zawsze. Myślę, że warto przyjść, poświęcić te dwie godziny, czy ewentualnie z mszą, to może trochę dłużej, no ale będziemy na pewno wszyscy w dobrej atmosferze spędzać te popołudnie szóstego stycznia na Orszaku Trzech Króli. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam. szóstego stycznia Kościół pod wezwaniem Ducha Świętego o godzinie dwunastej. Wszyscy razem wspólnie później przejdziemy na rynek naszego miasta. Po drodze będziemy oglądać oczywiście sceny z, z Bożego Narodzenia, ale również odniesienia do czasów obecnych. Myślę, że to popołudnie wszyscy spędzimy w miłej i wesołej atmosferze. Zapraszam serdecznie.
Na Orszak Trzech Króli zaprasza Starostwo Powiatowe w Dębicy, a także wspierająca organizację wydarzenia Urząd Miejski, parafia pod wezwaniem Matki Bożej Anielskiej oraz Stowarzyszenie imienia Edmunda Bojanowskiego Dobroć w Dębicy.
Matki Bożej Anielskiej oraz Stowarzyszenie imienia Edmunda Bojanowskiego Dobroć w Dębicy.
Jasełka odbędą się z zachowaniem zasad reżimu sanitarnego.
A granice nieskończony, skarcony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Uwaga dzieci, przygotować baloniki, które pójdą wyżej. Czerwone, zielone czy niebieskie. Uwaga, trzy, cztery. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspiera jej siłę swą siłą. Dokaż i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.